I szybki fiddlestick dla ciebie, dziękuję serdecznie za pięć subików. Napisałem dzisiaj do jednej dziewczyny, czy nie chciałaby nasmarować szamponem swoich cycuszków i mnie tak przytulić i tak się ocierać o moje plecy. <laughs>
Złotych. Czy zastanawiałeś się może nad tym, że jeśli uda ci się terapia i zmienisz się z głupkowatego impulsywnego streamera w normalnego, to stracisz większość widzów i zostaniesz małym przeciętnym streamerem? I stracisz motywację do streamowania.
Ja pierdolę, co za... No kurwa mać, no! O Boże, no!
No nie dobijaj mi creepów i Irelią gram, kurwa! Daj mi się wyleczyć, po ich poskakać jak po penisie prostytutka, no.
O ja pierdolę, co ja zrobiłem? On już ma erkę, kurwa, moja wina. It's my bad, it's my bad, it's my bad. On ma erkę, kurwa!
O nie, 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 kurwa! Co jest, kurwa? Ja pierdolę, ja pierdolę! Co one poleciało?
Niezły jamnik. Wrażenie, że częściej jamniki widziałem.
Może, ale, ale to prawda, Damian. Ja przyznaję ci rację.
No.
Kiedyś była większa moda na jamniki, a teraz pozostali tylko wierni, tylko prawdziwi.
Tak.
Tylko prawdziwi mają jamniki, więc pozdrawiam z tego miejsca wszystkich posiadaczy jamników.